Dziś jest sobota, przedsionek niedzieli, Dnia Pańskiego. To w tym dniu spoglądamy na Maryję, na służebnicę Pańską, która stoi u bram tego dnia, w którym patrzymy na zmartwychwstałego. Ona jest gospodynią soboty. Jak nazywali ją średniowieczni pisarze, jest introitus ad Dominicam diem, przedsionkiem Dnia Pańskiego. Kiedy biorę do ręki różaniec, razem z Maryją spoglądam na mojego Pana, który chce uradować serce moje i moich braci swoim zmartwychwstaniem. Również, kiedy mam jakiś problem, powierzam go jej. Nie proszę, aby ona go za mnie rozwiązała, ale żeby tylko trzymała go w swoich dłoniach i pomogła mi. Tak mówił kiedyś papież Franciszek. Maryjo, z różańcem w ręku, pragnę, byś brała moje życie do ręki i niosła mnie do Jezusa. Pomagała mi z ufnością patrzeć na Niego, w Nim znajdować ukojenie dla serca skołatanego. Ty jesteś służebnicą, Ty jesteś tą, która podprowadza do Chrystusa. Ucz mnie wytrwale kroczyć za Nim, jak Ty to czyniłaś. Chcę to czynić z różańcem w ręku.